Czego boi się ojciec Tomasz Nowak O P?
Wydawałoby się, że niczego, ale nie wiem w końcu czego, szczerze. <laughs> Nie, tak sobie myślę, że najbardziej chyba bym się bał takiego zgubienia Pana Boga.
A siebie samego się ojciec nie boi?
Siebie samego. Chyba coraz mniej, szczerze. Znaczy, no, jednocześnie też się boję w tym <laughs> sensie, że patrzę na moich starszych braci, że różne rzeczy się ze starością wiążą. <laughs> A ja jednak jestem bliżej starości niż dalej. Więc nie wiem, co mnie czeka na starość. A więc, ale to wtedy nie będę świadomy, to tego się akurat <laughs> bardzo nie boję. Nie, nie siebie nie.
Bywały takie chwile, że ojciec się budził w nocy przerażony i e, głowę bombardowały tysiące myśli i nie mógł ojciec zasnąć i wtedy y, przychodziły jakby do głowy same takie czarne scenariusze. Nie było żadnego światełka w tunelu.
Chyba tak nie mam nigdy aż, żeby nie było żadnego światełka. Natomiast rzeczywiście, jeżeli czymś się przejmuję, to najczęściej się przejmuję innymi. Nie? W tym sensie, że jak bym mógł pomóc, jak, jakbym mógł służyć, jakbym mógł zareagować, co warto by było robić.
Mhm.
Dla mnie osobiście najbardziej przerażające jest, że może się zmarnować jakieś dobro. To, że w kimś jest jakiś potencjał, że, że coś można by zrobić, że się dobrze coś zapowiada, a z różnych powodów to się jakoś nie staje.
Mhm.
To to chyba najbardziej mnie jakoś straszy, czy powiedzmy właśnie, czy sen odbiera. No.
A bywała taka sytuacja, że rozłożył kiedyś ojciec tak bezradnie ręce nad kimś i powiedział, tu się nic nie da zrobić. Kompletnie nic. A potem po latach się okazało, że Pan Bóg jednak zaskoczył i...
Wiesz co, że nic to nigdy tak nie miałem, żeby kompletnie nic się nie dało zrobić, bo zawsze te, to słowo do Pana Boga, nie?
Mhm.
Zmiłuj się nad nami, jest jeszcze <laughs> jako ostatnie.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście, no tak po ludzku, że no beznadziejnie, że to już jakby nic nie pójdzie, nie? I wiem, wiele razy tak się okazało, że to nie była prawda.
Mhm.
Ja, ja pamiętam najbardziej chyba, także powiem, taką scenę jeszcze sprzed zakonu, pamiętam, że byłem taki pobożniejszy i nagle w, ja, ja jechałem do kościoła.
Mhm.
No i moja koleżanka, taka hipiska, pamiętam, wsiada, taka nawalona, nie, naćpana, do autobusu pa, z papierosem, pali papierosa w autobusie i, i taka właśnie jest cała.
Mhm.
Ja do niej podszedłem, czy mogę jakoś pomóc, coś tam, ona wtedy w ogóle była taka obok.
I pamiętam, że specjalnie wysi- wysiadłem, pojechałem z nią przystanek więcej niż potrzebowałem, a później szedłem, modląc się, ten przystanek do kościoła z jakąś prośbą, czy może Pan Bóg coś zrobić.
Mhm.
I, ale naprawdę miałem przeświadczenie, że się tu nic nie da zrobić już.
Ona pamiętała to? Ten gest, że ojciec wyszedł?
Chyba nie. Chyba nie. Natomiast wiesz, jakby to, to było takie, teraz sobie to przypominam, że jak ją po roku spotkałem i ona mi z radością w oczach opowiadała, że właśnie prowadzi taki dom dla narkomanów i, i, i im pomaga, to nagle zobaczyłem, że to było wtedy.
Mhm. Mhm. Pytam, bo ostatnio słuchałem e, rozmowy, wywiadu z Kasią Nosowską i ona opowiada o jednym dominikaninie, który do niej zadzwonił zupełnie nieoczekiwanie, kiedy była w czarnej dolinie, <laughs> w ciemnej dolinie powiedzmy tutaj na potrzeby nagrania, e, i była zdumiona. To znaczy, że, że facet, który tak naprawdę dobrze jej nie znał, zadzwonił w momencie, kiedy ona bardzo potrzebowała telefonu. Mimo że wszyscy się wydaje, że po co dzwonić do Kasi Kowalskiej, nie? Którą wszyscy znają i kochają. Ona mówi, że ten telefon tak naprawdę uratował jej życie. I dlatego pytam, że czasami nam się wydaje, że to jest taki, tak się zawsze mówi, uśmiech, telefon, co to może być, nie? Że to może komuś uratować życie.
No ja znam tego dominikanina akurat. <laughs> Natomiast no, to jest też takie natchnienie. Nie?
Mhm.
I cieszę się, że coś takiego się w ogóle dzieje, że przychodzi i że za tym można pójść.
Mhm.
Nie? I wtedy tak naprawdę wiesz, że to nie z ciebie jest. Więc to, no, cieszę się, że mam takiego brata, który ma taką intuicję. <laughs>
Szkoda, że do ojca nie dzwoni. <laughs>
Do mnie też dzwoni, wiesz?
Tak?
Tak, tak. No, dobre, dobre ma, dobre ma intuicję. W ogóle dobrze dzwoni. <laughs> Do różnych osób.
Dominikanie dobrze dzwonią.
<laughs>
Potem podamy numer telefonu, <laughs> jakby ktoś chciał, to ojciec do niego zadzwoni. A o Kościół nie martwi się ojciec o Kościół? Bo to jest takie e, e, trudne pytanie, bo tak rozmawiam z, z ojcem Leonem Knabitem, nie? Który żartuje, że ma na nazwisko Habit, bo mówi, że umniejsza się, żeby mógł, Bóg mógł wzrastać, że jest coraz mniejszy i on mówi, nie martwię się o Kościół, bo to nie jest mój Kościół, to nie jest Kościół Leona Knabita, tylko Jezusa Chrystusa. I pamiętam, że kiedy to opublikowałem w internecie, to ludzie tego nie rozumieli. Mówili, że to jest lekkomyślność. Potem rozmawiałem z księdzem Wojtkiem Węgrzyniakiem i powiedział dokładnie to samo. Nie martwię się o Kościół, bo to nie jest mój Kościół. I znowu jest dokładnie ta sama fala hejtu, że to jest jakiś lekkoduch, jak można, czytając statystyki i widząc, co się dzieje za oknami, nie martwi się o Kościół, a ojciec martwi się, czy nie martwi?
A ja się martwię.
Mhm.
A ja się martwię. Znaczy w tym sensie, jak oni mówią, to się nie martwię.
Mhm.
Ale też nie jest tak, że się nie martwię. Nie?
Mhm.
Znaczy, można tak powiedzieć, uznaję, szanuję. Natomiast nie wiem, odnajduję w sobie bardziej to wołanie świętego Dominika, że tak powiem, nie?
Mhm.
On, który klęczy pod krzyżem i woła, co będzie z grzesznikami, bardziej w tym się odnajduję. <laughs> I wiem z całą świadomością, że nie jest to mój kościół, ale to mnie nie, Zwalnia z takiego wołania? <laughs> Przynajmniej ja się nie czuję zwolniony z takiego wołania. Nie w tym sensie, że bym miał ufać, że to na mnie stoi, czy ode mnie zależy. No ale to gdzieś tam mi się łączy z tym pragnę Jezusa na krzyżu, nie? I, i, i że ja chcę w tym uczestniczyć, to tyle.
Mm. A użył ojciec takiego sformułowania, że to nie jest już mój Kościół, a ja słyszę co chwila takie słowa, tylko w zupełnie innym znaczeniu, że ludzie mówią, to już nie jest mój Kościół.
Nie?
Słyszy ojciec takie rzeczy, że nie potrafią się ludzie odnaleźć w tym, co widzą dzisiaj, w tych wszystkich medialnych doniesieniach o, o tuszowaniu spraw pedofilii i tak dalej, i tak dalej. Ludzie mówią, to już nie jest mój Kościół.
No cały czas to słyszę, nie?
I co ojciec odpowiada?
No i najlepiej jakby jak to słyszę, najlepiej, no. Najlepiej i najgorzej, jak to słyszę od tych, którzy są mi najbliżsi i od których ja się uczę wiary, czy z którymi dzielę wiarę, nie?
Mhm. Mhm.
No to nie jest łatwe, nie? Ale tak jakoś się uczę też być ojcem w tym, nie? W takim sensie też bratem, towarzyszem, no nie wiem jak to powiedzieć. No ale jest to współczucie cały czas, nie? Takie współodczuwanie, o tak bym powiedział.
Mhm.
I słyszę to i rozumiem. Kiedyś to może było tak na takim poziomie mistycznym, nie? Typu, typu, że ktoś ma, nie wiem, jakąś ciemną noc duszy, czy, <laughs> prawda, czy coś takiego, że to jest na zasadzie takiej walki duchowej, coś tam, nie?
Mhm.
Teraz jest to bardziej pokazane jako coś społecznego, zewnętrznego i coś tam, nie?
Mhm.
Natomiast czy to jest zewnętrzne, czy wewnętrzne, nie wiem, czy to ma większe znaczenie, nie? Bo to jest jakiś objaw tego, co...
Chyba ma znaczenie, bo jest takie przysłowie, że policzek sprawiedliwego boli bardziej. To znaczy, jak ja słyszę, jak ja dostaję jakimś tam hejtem w twarz, ale takim hejtem zewnętrznym, to to po mnie, powiem szczerze, może spływać jak po, po kaczce.
Te...
Ale kiedy ranią mnie najbliżsi, no to wtedy zamykam się w sobie, płaczę i tak dalej. Na tej zasadzie, że to o wiele bardziej boli, nie? Chyba jest tak, nie? Kiedy bracia ojcu przygadają przy obiedzie. Nie wiem, czy przegadujecie sobie przy...
No, nie.
<laughs>
<laughs> To są Dominikanie, to jest cyniczny zakon.
No ale boli bardziej, nie?
<laughs> Nie. Nie, no jasne, że tak.
No i potem co się dzieje, jak się takiego ojca, ojca czy brata spotyka na, na schodach na drugi dzień?
Nie no, akurat tutaj jakby my się znamy jakby z tego, nie? Że jakby to, to jest też jakoś, nie, tak, taka formuła, nie wiem, trochę <laughs> coś takiego, nie?
Mm.
Znaczy jednocześnie jak wiesz, bo to jakby jak żyjemy tak blisko, to wiemy, że się, nie wiem, szanujemy, kochamy i tak dalej, nawet jak się różnimy. Więc to jest trochę inaczej, natomiast rzeczywiście
Ale są ciche dni, czasami taki tydzień, dwa, kiedy nie gadacie albo tak unikacie siebie?
to zależy kto, nie?
Mhm.
Znaczy, bo ja widzę na przykład moich braci, którzy tak mają, nie?
Mhm.
Ale to ja wiem, że on tego potrzebuje, nie? Mhm. Że on ma inną na przykład dynamikę wewnętrzną niż ja i ja potrzebuję chwili, a on potrzebuje dwa dni. No i jakby na tyle się znamy, że możemy na siebie poczekać. Natomiast tak jak powiedziałeś wcześniej, właśnie osoby, które gdzieś tam ze mnie wyrastają, to znaczy, których się czuję ojcem, nie?
Mhm.
Ostatnio tak usłyszałem, nie? Bałem się tobie powiedzieć, że nie chodzę do kościoła, bo jesteś księdzem, nie? To jest tak jakby weganinowi powiedzieć, że się je mięso, nie?
Mm.
<laughs> Więc może tak to jest, a może nie.
Ale czemu? Bo bał się reakcji, czy bał się ojca zranić? Bo ja właśnie wiem, że często ludzie mi jakby nie mówią, dlatego że myślą, że mnie zranią w tym. Nawet nie to, że, że boją się, że ja tam powiem jakieś tam warczące słowa, że będę moralizował, tylko właśnie widzą, że mnie zranią, jeśli ten... Mm.
No jest to, nie? Ja myślę, że jedno i drugie jest, nie?
Mhm.
Że to się trochę boję o siebie, trochę się boję o ciebie.
Mhm.
I tak to jest. Natomiast rzeczywiście to jest też takie, no myślę, że to czujemy, że jakoś jak nie mamy takiej jedności w tym sensie, że tak samo myślimy i czujemy i przeżywamy, no to że się wzajemnie jakoś tym obciążamy, nie? To znaczy, że musisz nosić mnie takiego czy taką, e, że nie idziemy jakby jak dwa koniki w jednym, <laughs> w jednym zaprzęgu, nie?
Mhm.
Równiutko i, i fajnie i w ogóle się tym cieszymy, tylko że no właśnie ktoś idzie, chce iść do przodu, a ktoś idzie w lewo czy w prawo. No i to jest kłopot, nie? Dopóki, dopóki się jeszcze o tym mówi, to nawet jak jest może trudne, to jeszcze jakoś jest ta szczerość.
Mhm.
Najgorzej właśnie jak jest tak, że już nie chcę z tobą w ogóle gadać, nie chcę mieć z tobą nic do czynienia, że nie wiem, to, nie, że jesteś dominikaninem, że jesteś w kościele, że to w ogóle, no, że to jest jakby przez to, że jesteś już nie do rozmowy. No.
Czy można na, na ojca nakrzyczeć? Ja przynajmniej jest dowód na to, że gadamy. No dobrze.
To akurat, no, najgorzej jest właśnie jak w ogóle mam cię w...
W poważaniu.
Nie, nie?
No.
<laughs> Nie chcę cię znać, nie? Nie, no może to też wynika, wiesz, z tego, znaczy myślę, że i ty znasz te światy i ja znam, nie, z autopsji, więc jak się trochę wychodziło z takich punkowych, hipisowskich czy innych tematów, no to ta różnorodność taka i różnorodność poglądów i coś tam jakby nie była niczym nadzwyczajnym, więc nie, nawet się nie spodziewałeś, że wszyscy myślą tak samo, nie?
Mm. Mhm. Z jednej strony tak, z jednej strony tak, a z drugiej strony pamiętam do dzisiaj to świadectwo Dzikiego sprzed dwudziestu lat, kiedy z tych wszystkich dwustu załogantów, których zaprosił na swój ślub w kościele katolickim, przyszła jedna osoba, która siedziała i płakała, nie? I Dziki zobaczył jakby, strasznie mocne to było jakby takie, że, że niby było fajnie, jak jeździliśmy razem, nie? Właśnie takie niby były relacje, ale w momencie, kiedy on powiedział, że no, znalazłem Pana Boga i pytałem się, dlaczego akurat w kościele katolickim? On mówi, wiesz co, bo akurat w kościele katolickim go spotkałem. Gdybym spotkał go w cerkwi, to myślę, że bym był prawosławny. I mówi, na dwieście osób, które zaprosił, przyszła, przyszły chyba dwie czy jedna. I to było takie bardzo oczyszczające dla niego, nie? Takie zobaczył, że nie, nie, nie było tak naprawdę relacji.
Nie, no to jakby w tym sensie to też wiemy, nie? W tym sensie, no, że nie wiem, wydawało się, a jesteśmy, no, zwłaszcza jak byłeś młody, nie?
No, razem.
Zupełnie taki, nie?
No.
Czyli tam miałeś naście lat, no i myślisz, że a wszyscy pankowcy myślą tak samo, wszyscy coś tam i nagle wiesz, ty tutaj wielkie ideały i byś tam robił to czy tamto i w ogóle dawał życie, żyły sobie wypruwał, a, a widzisz zaćpanych czy zachlanych kolegów i jest zasadniczo, że im chodzi tylko o picie i żeby się nawalić, a nie o te rzeczy, o których tak wzniośle rozmawiacie i śpiewacie w piosenkach, nie?
Tak, tak. Mhm.
Więc to...
Jak przyjdzie co do czego, to <laughs> każdy myśli o pokoju inaczej.
No.
No.
Więc to trochę takie też jest, nie? Że to jakoś to znamy, a ciągle jakoś potrafi nas to zranić czy zaskoczyć.
Hmm.
No i jakoś w tym jesteśmy samotni, nie? Wtedy.